Przenikanie stożka obrotowego i kuli. Za zadanie mamy wykreślić rzuty linii przenikania dwóch powierzchni, stożka oraz kuli, uwzględniając punkty charakterystyczne. Jedna z tworzących stożka jest styczna do kuli w punkcie A. Na rzucie pionowym wyznaczamy punkty przecięcia konturu kuli z tworzącą stożka, oznaczając je jako jeden i dwa, a następnie wykreślając ich rzuty poziome. Aby rozwiązać to zadanie, skorzystamy z metody plasterkowej, czyli będziemy wprowadzać płaszczyzny pomocnicze pionowo rzutujące, równoległe do rzutni pi jeden, które tną kulę oraz stożek w okręgach. Ich punkty przecięcia są punktami wspólnymi tych powierzchni. Wprowadzamy zatem płaszczyznę alfa jeden. Płaszczyzna ta tnie kulę w okręgu, który został na rzucie poziomym zaznaczony na różowo. Następnie rysujemy okrąg, który stanowi przekrój stożka płaszczyzną alfa jeden. Na rzucie poziomym w miejscu przecięcia dwóch różowych okręgów oznaczamy punkty trzy i cztery. A następnie wykreślamy rzuty pionowe tych punktów. Wprowadzamy kolejną płaszczyznę pomocniczą alfa dwa i wyznaczamy na rzucie poziomym przekrój kuli, który stanowi zielony okrąg. Następnie wyznaczamy przekrój stożka tą płaszczyzną. Na rzucie poziomym wyznaczamy punkty pięć i sześć przecięcia dwóch zielonych okręgów. A następnie wykreślamy rzuty pionowe tych punktów. Wprowadzamy płaszczyznę pomocniczą alfa trzy, która przechodzi przez środek kuli, więc w rzucie poziomym przekrój kuli tą płaszczyzną będzie równy jej konturowi, czyli równikowi. Wyznaczamy okrąg pomarańczowy będący przekrojem stożka płaszczyzną alfa trzy i zaznaczamy punkty siedem oraz osiem przecięcia konturu poziomego kuli z pomarańczowym okręgiem. Następnie wykreślamy te punkty na rzucie pionowym. Wprowadzamy kolejną płaszczyznę pomocniczą alfa cztery i postępujemy według schematu. Aby nasza linia przenikania była bardziej precyzyjna, wprowadzamy jeszcze jedną płaszczyznę pomocniczą alfa pięć i powtarzamy cały proces. Na koniec grubą linią wyznaczamy linię przenikania oraz widoczne fragmenty brył, pamiętając o oznaczeniu linią przerywaną fragmentów niewidocznych.